La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Z sennej chmurki na mą rączkę łezka deszczu spadła. Dziś opowiem wam o burzy, co mi serce skradła. Prawie sen zapukał do drzwi, gdy mnie wiatr obudził. Z sobą przygnał ciemne chmury, drzewom liście zrzucił. Wtem ożyły błyskawice. Cała aż zadrżałam. Spektakl burzy się rozpoczął. Sala deszczu cała. Nocne niebo zawołało głosami piorunów. To dla ciebie burza śpiewa pośród gwiezdnych tłumów. Niech cię serce twe nie lęka, istotko maleńka. Nim przeminę, cię przykryję z chmur biała kołyderka. Strach odleciał, krzyczy byłem przecież taki lekki. Chcę wziąć udział w przedstawieniu deszczowej piosenki. Wiatr pod rękę ze mną w deszczu w tańcu zawirował. Niech podniebny bal trwa jeszcze. Świat mi zaczarował. Burzy jednak koniec nadszedł i cisza nastała. Tylko łezkę deszczu słychać, jak milknąc śpiewała. Z sennej chmurki na twą rączkę łezka deszczu spadła. Czy opowiem ci o burzy, co mi serce skradła? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.